Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale.
Zabiorę cię na balet, będziemy w tańcu szaleć. Babcia jaka pyszna ta cieciorka.
A, cieciorka?
No. Cieciorka.
A, no ja nagrywam do widzów.
O, cześć widzowie, cześć widzowie. Cześć, tej strony Dziedut. Pozdrawiam was widzowie, cześć. Zobaczcie babcia, pan Tytow tu był, tu podpadili.
No. No i co, a co Krzysiu powiedział na ten ciągnik?
Że tu się mała krzywda się mu stała, że to ogarniemy, tylko on musi części pozamawiać.
No jak mała krzywda, no jak tu się koła z kabiną na miejscami pozamieniały.
Powiedział, że mała krzywda. Powiedział, że mała krzywda. Zabiorę cię na bal, będziemy w tańcu taleć. No serio, powiedział, że mała krzywda.
Widzowie, to waszym zdaniem jest mała krzywda?
Powiedział, że mała krzywda. Babcia, te ciuki trzeba pozbierać. Babcia, ciuki będziemy zbierać.
Tak, wnusiu, no jedziemy zbierać, dobra. To chodź po dwukółkę tutaj.
Ju, jadę. Tu, te, tego.
Tylko wiesz co, podczep najpierw wóz, a do woza podczepimy dwukółkę. Wnusiu, a ty ostatnio coś tam wspominałeś o tym, że ty jakąś grę tam sobie chcesz kupić?
No.
Coś mówiłeś?
Tak, tak, babcia, ja chciałem sobie kupić tego, Minecrafta.
Ale słuchaj, to Minecraft tak normalnie to ile ze 100 zł kosztuje?
Ze 100 złotych, no.
To wiesz co?
Co?
Może po prostu wejdź, spróbuj kupić sobie na Enebie.
A właśnie patrzyłem, tam jest dużo taniej.
No kurczę, tam masz chyba za 65.
Właśnie a tam to jest bezpieczna strona, tam nie oszukają mnie, bo kiedyś na takiej stronie to oszukali.
I tam wszystko jest tak dużo taniej. Nie. Co ty, nie oszukują i nie ma żadnych problemów, w ogóle wszystko jest luz.
O, naprawdę?
No pewnie.
A mnie kiedyś na takiej stronie jednej oszukali, tylko taka inna strona to była i mnie...
Ale to na pewno nie na Enebie.
Nie, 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 to było na nie będę mówić nazwy, ale kupiłem sobie gierkę i po tygodniu mi wyskoczyło tutaj, że klucz wygasł.
A. No właśnie.
I ani gry, ani pieniędzy nie było.
Ale takie coś to nigdy na Enebie, słuchaj, wnusiu.
A o Enebie czytałem ten, to każdy poleca, mówi, że to bezproblemowe, że to eleganckie, że to tam trzeba robić, trzeba kupować.
No. Właśnie. Właśnie o to chodzi, widzowie, więc jeżeli tak samo wy macie coś na oku, macie jakąś grę, słuchajcie, nie ma co przepłacać. Pomyślcie sobie, że takie GTA albo coś to kosztuje ponad 200 zł, a na Enebie...
Ile?
A nie?
No, o kurde, dużo.
A na Enebie? Na Enebie za 80 chyba jest.
Naprawdę?
No, zresztą.
Ja pierdzielę, jaka kozacka stronka.
A co ja wam będę opowiadać? Macie linki w opisie, wchodźcie, sprawdzajcie, a jeżeli wpiszecie kod POLAND10, macie dodatkowe 10% zniżki, także myślę, że warto spróbować.
Aż 10%?
No serio, to zobacz, na każde, na przykład wydajesz 100 zł, to tak na 10, tak.
To 10 wraca do mnie. Ło, kurde, to na pół kebaba będzie. To dwie gry i kebab. Za friko.
Ale dobra, nie opowiadajmy widzom, bo może oni nie chcą słuchać, a ci co chcą, to sami wejdą i zobaczą.
A też rację.
To tej tratia babcia.
Dobra, ty, a jak to się stało, że ten jeden ciuk jest z trawy, zobacz, a nie z siana, wnusiu?
Nie wiem, widziałem jakiś taki ciemny.
Kurczę.
Opalił się. On się opalił.
Ale zobacz, kurczę, jak teraz szybko słońce zachodzi. Patrz, 14:20 jest, a już się przyciemnia.
No babcia, no. No takie życie jak w Madrycie, jak to mówią.
No niby tak, ale...
Idziemy w tańcu szaleć, zabiorę cię na balet.
A co ty powiedz mi taki jesteś rozsierdzony dzisiaj, taki rozbujany, rozśpiewany.
No bo pan Krzysiu powiedział, że zrobi czterdziestkę. To co, ja mam być mutny? Jak on naprawi?
No ale to powiedz mi dokładnie, co on tam ci powiedział.
Ło. Może zrobisz, to mnie duża krzywda, to się nie ma czym przejmować. I ten, no.
No a mówił coś o kosztach, duże, małe.
Mówił, że małe, że to groszowe sprawy będą.
No ale to co, to trzeba będzie wymieniać tą łożkę, czy...
No tak, ale używaną tu bez problemu dostanie i że pieniądze to że ten.
No a mówił mniej więcej tam za ile on dostanie tą łożkę.
Nie, mówił, że musi popatrzeć, że ten, ale to dużo tego jest i ludzie to tanio sprzedają. W ogóle to mnie trochę na prawe ucho dzisiaj ogłuszyło, babcia, bo tu wiertarko kręciłem, nie?
No.
Metal wierciłem. I nie wiem, jakoś tak, bo na wylot przyszedłem, bo to była rura.
No i co?
I jakoś pierdzielnęło mnie, ogłuszyło w uchu.
No.
No i nic z 5 minut nie słyszałem na jedno ucho. No i teraz,
No ale jak pierdzielnęło, w sensie co?
no uderzyłem, w sensie wiertłem no, na drugą stronę tej rury.
Rury? A to w czym ty żeś wiercił?
No. No w rurze metalowej tam. I mnie ogłuszyło.
Po co?
A, bo musiałem. I kurde, i teraz mnie znowu ogłuszyło na prawe ucho.
Po co?
Ja babcia nie słyszę.
A czemu teraz ci ogłuszyło?
No nie wiem właśnie, ale mi zaczęło piszczeć i mnie ogłuszyło.
Mi to się wydaje, że ty tak wymyślasz, bo ty coś kręcisz, cholera, z tą 40.
Ja babcia źle wymyślił tylko.
Bo mi się coś nie wydaje, że to jest taka prosta naprawa z tą 40, wiesz?
Nie, naprawdę, naprawdę mnie ogłuszyło dzisiaj, wierciłem. Ale naprawdę mnie ogłuszyło dzisiaj, no.
Znaczy nie, z ogłuszeniem to ci wierzę, ale ty po prostu próbujesz zmienić temat, jeśli chodzi o 40.
Bo... Nie. Nie, no bo kwestia była taka, że parasol tu musiałem zamontować, nie? Tam u Maćka. On mnie poprosił, że on chce robić parasol, jakoś wiatr, żebyśmy mogli sobie posiedzieć, no i parasol montowałem.
Aha. Na Maćka ojciec nie umie?
Tylko jakieś... No ale tam wiadomo, jak mnie poprosił, to pewnie nie. A, no i kwestia taka.
Maćka ojciec cię poprosił.
Maciek mnie poprosił. I... No i w tej podstawie na ten, jak to się nazywa?
Parasol?
Na parasol, no dziury były prosto, nie? Równo, a w parasolu krzywo.
No.
Tak, nie, no wie babcia, nie były tak na wylot, tylko była jedna, a druga tak pod kątem, do prawej strony przechodziła.
No. Aha.
No musiałem nowo wiercić, żeby bolca wsadzić. Żeby on nie odfrunął.
A po co?
No żeby do góry nie odfrunął, no.
Aha.
Dobra, a wnuczku, a myślałeś o tym, co będziemy tą łąkę zaorywać ogółem?
No. O, będziemy, to co będziemy, kurde tego.
Jak myślisz?
O, oczywiście. Ja zaraz po pługę lecę, to będę orył.
Ale nie, no co, dzisiaj?
No ja kiedy?
Oszalałeś?
Jadę, trzeba ciuki zawieźć, zaraz pług podczepiam, będziemy orać.
Nie, dzisiaj nie. Nie dzisiaj, cholera jasne.
Dzisiaj babcia, jak nie dzisiaj, to jutro.
Daj mi spokój.
Ja znam takie powiedzenie, co masz zrobić dziś, to zrób, no co masz zrobić jutro, zrób dziś.
No ale to by trzeba było jakąś gnojowicę polać najpierw czy coś.
Co, najpierw trzeba przeorać. Potem...
Ja myślałam, cholera wolniej!
Co, spadł ciuk?
Dziejuśka wolniej, no.
Ciuk padł?
No oczywista, stojaj diable!
To ci hamuje. Mogę jechać?
Jezus, ta, ale powoli, cholera, dziejuśka po tych wertypach!
No powoli jadę, powoli, po wertepach powoli.
Powolno po tych wertypach, słyszysz?
Powoli jadę przecież, no spokojnie, babcia tak nie krzyczy, bo mnie...
Jezu Chryste.
Ja na jedno ucho słyszę, a to i tak za głośno. O, tych ciuków to teraz będzie.
Powolo, powolno po wertepach po prostu. Powolno. Bez szaleń.
Musimy je tak ładnie układać, babcia.
Dobra, jakoś tam poukładajmy. No czekaj, tu porozpinam.
Nie dość, że babcia na jedno ucho słyszę, to jeszcze...
No ale powolno, cholera, dziejuś, jak ci mówię.
Babcia nie krzyczy tak.
To powolno masz jeździć.
Ale babcia tak nie krzyczy!
Ale ty też nie krzycz.
A, przepraszam. Bo ja na jedno ucho nie słyszę.
Cholera, stoisz mi tu.
A babcia... Oj, super. Super!
To nie ja byłam, tylko ty.
Super duper. Ekstra wow. Jak to mówią małe laty. <laughs> Hehehe.
A ja widziałam kiedyś taki filmik, nie wiem, czy ty go może kojarzysz.
No.
To był za moich lat popularny. Takie słowa. Wolno, Łukasz, kurde, wolno.
Ja bym wolał na piechotę do Częstochowy iść, to na kolanach?
Kojarzysz? No.
Ta, ja kojarzę.
To za twoich lat też to było.
A ja ta, ja znam takiego jednego Łukasza, on też taki wolny właśnie. Jak babcia kojarzy?
I co na niego... A na przykład mówią na niego wolno Łukasz?
No, mówię na niego wolny Łukasz.
Ale Boży chłop czy nie?
Serio. Bo on to strasznie Boży chłopulek.
Ja taki gościu, co tak właśnie na niego mówili wolno Łukasz, to mi turbo dołożył, wiesz, do samochodu.
Serio?
No, w GTA oczywiście.
Wow.
Ale później mi kazał do przechowalni odstawić, żeby admin nie zobaczył.
Serio?
No.
Wow, kruca fix.
Dziejuś, a ty musisz te ciuki obalać?
Ja słyszałem tą historię. A bo się obalają one pijane jakieś te ciuki, kurde tego. One pijane się nabrzdygoliły się przy środzie.
Ty, tam ciuk z tyłu spadł, nie wiadomo po co.
No bo nabrzdygolone te ciuki. Babcia tam podlewała tym spirytusem, to i ciuki się nachlały.
Ty, tą trawę daj, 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 bo ona zginie, ja ją dam od razu do krów.
A babcia trawę to bierze.
Nie, od razu ją tu wrzucę do krówek, bo tak ona na styrcie to jeszcze zgnije i...
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Zabiorę cię na balet, będziemy w Dziejusiu szaleć.
Ja w ogóle wezmę, patrzę, tych starych ciuków, zobacz o tych oj.
Trzeba, one się wywietrzały, a tam już te siano to nie się nie je.
Ta, ja tu powrzucam je do krów. Co zjedzą, to zjedzą, jak nie zjedzą, to na gnój niech idzie.
Ta, tam siano już nie sianuje. A co wysrają, to wysrają, jak to mówią, nie? Co zjedzą, to zjedzą, co wysrają, to wysrają, nie?
No, ale wiesz, tego co nie zjedzą, to niech na gnój lepiej idzie, niż ma tu stać i dla szczurów być.
Ta. Ta, a kto dołki pod kim podkopie, ten zakopie.
Ten, kto podołki.
A babcia to lubi Mirasa, co? A jakoś Mirek już chyba na TikToku nie nagrywa, dawno go nie widziałem coś, czy nagrywa dalej?
Tak. Ty, ja nie wiem, jakoś mi się w ostatnim czasie nie pokazał.
Mi też nie. A co się dzieje z Adrianem Nowakiem?
Ty, tego też nie wiem.
No, jakoś tak kurczę cicho o nich. Dwa bułki, kiełbasa,
Ty, ale ja tam se lubiłam obejrzeć czasem.
zupa,
Tylko wiesz co, wnusiu, trochę za daleko chyba kładziemy, bo zobacz, pod dachem już tu nie będą.
obiad. No.
To trzeba tak trochę tutaj.
A, żeśmy się rozpędzili.
No,
Żeśmy też się kurde rozpędzili troszeczkę.
trochę żeśmy się napędzili, proszę o ciebie.
Troszeczkę żeśmy się rozpędzili. Biorę cię na balet, będziemy w tańcu szaleć.
Ale dobra, ja już to poprawię tu. Widzisz, tej wiaty to też trochę za mało mamy, szczerze mówiąc.
Dosztukować?
A, dosyp, to znaczy dokładź jeszcze.
No to ja już po krajzaka idzie. Idę. Zaraz babcia zobaczy.
A, w sensie ty mówisz, że dosztukować wiaty, tak? Nie, na razie nie.
A czego? A czego dosztukować? Ja mogę taką na całe podwórze, na podwórze, aż do dołu. Się będę łączyć. Się będę łączyli.
Nie, wnusiu, spokojnie.
Się będę łączyli. Jak to mówię. Dobra. A pomoże babcia tych ciułków rozpakowywać, już mi barki bolo.
Spokojnie ma być. Wiesz co, my byśmy tych ciuków, wnusiu, wiesz co?
Co?
Już dzisiaj nie, już mi się nie chce, ale słuchaj, chodź ci pokażę.
No. Czeka babcia.
Jutro rano my tam pojedziemy do tego mojego znajomego, co na usługach u niego byliśmy, nie?
Czeka. No. No.
U Czesława.
No. No.
Pojedziemy od niego beczkę, weźmiemy.
Króweczki.
Chodź tutaj, słuchaj.
No. A, ja z krówkami gadam, no.
Weźmiemy od niego beczkę, to się pojedzie, wyleje gnojowice.
No.
I jak wrócimy, to słuchaj, odprowadzimy tą beczkę i zanim pojedziemy na orkę, to słuchaj, część tych ciuków, no bo zobacz, one się tu nie mieszczą już.
No. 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 No.
Chociaż słomę to byśmy, kurde, wzięli, przetransportowali, zobacz tu na górę.
No. No. No.
Tu byśmy ładnie poukładali, patrz ile tu miejsca jest.
No.
To i od razu krówkom słać będzie po drodze.
No. No.
Dobra?
No.
Ale to już nie dzisiaj, bo dzisiaj to ja też zmęczona, chodź to rozładuję i zaraz idziemy do chałupy, zaraz coś trzeba będzie zjeść.
No. No. No.
A co ty będziesz mi tak przytakiwał, jak ta zacięta płyta?
<laughs> Ła, babcia. Babcia ciąga za cało to, za cały wóz. Babcia to obrotna widzę. Obrotna.
Harpaganka, jak to mówią.
Ta. Koneserka.
Babcia koneserka?
Dobra. Ty, ja dzisiaj skonsumowałam, to jakoś mnie głowa rozbolała.
Serio?
No nie wiem czemu, serio.
O, to ja nie.
Dobra, czekaj, trzeba to odparkować jakoś powoli.
Dobra. Biorę cię na balet, będziemy w dziejusiu szaleć. Dobra, tu wykręcę tym.
Ja dwukółkę to ręcznie odstawię już.
Dam radę? Ja Ursusem to wykręcę?
Ty jakoś tam wykręcisz, no.
Nie, nie wykręcę.
Całkiem.
Całkiem. Tu za dyszel trzeba. Chodź tu.
O, ty też dobra harpaganka jesteś.
Chodź tu. Chodź tu. Chodź. Chodź do wujka.
Dobra, zostaw, zostaw, zostaw.
Weź mnie babcia tam za dyszel, bo się dyszel przegiął. Za dyszel.
Dobra, już. Zostaw! Zostaw.
Nie, bo krzywo.
Dobra, już, diable.
Dobra. Ej, aniołku.
Zgaś ciągnik, cholera. No i nie przy drodze, bo jeszcze kto ukradnie nam.
A cholera. A kto ma tu coś ukraść? Już babci, już coś przyjeżdża, babci ciągnik kradnie.
Aj.
O.
Ciągniki mają być zawsze na podwórku ładnie zaparkowane.
Babcia nie przypierdzieli w 40, bo na kobyłkach stoi.
No, a ten Krzysiu kiedy przyjdzie?
No on mówi 6, no był przecież.
A po co on tak po pokemońsku poustawiał to na tych kobyłach?
Krzysiu. No bo nie, a gdzie ten podnośnik jest, to my go używali? Gdzie babcia go wzięła?
A, pożyczył go ten!
Słucham. A, no.
Stanisław, ten co pod sklepem stoi wyzywa.
No to teraz na kobyłkach będzie stało, podnośnika nie ma.
On mówił, że potrzebuje do Lombardu.
Amba Fatima było i nie ma.
Stanisław gadał, że do Lombardu potrzebuje.
No to super, to gratulacje.
Dobra, Dziejuś.
Brawo!
A ty jeszcze gadałeś dzisiaj na to robotę jakoś jedziesz? To by się opłaca o tej porze jechać?
Tak, no jadę.
Ale to teraz nie, teraz chodź jeść, cholera, nigdzie nie jedziesz teraz.
No, bo już myślałem, że babcia mnie wygania już. Tak liczyłem tu na obiad.
Ja się pytam ciebie, czy ty będziesz jechał? No, chodź, jedzie, jemy.
A mówię, że babcia wygania, to pójdę. No to jemy.
Jemy i ja idę spać.
Cieciorka? Będzie cieciorka?
Będzie cieciorka, chodź tu się podgrzeje.
O, cieciorka, będzie cieciorka.
Ale ty jesteś, Grosiu, wiesz co, gad.
Aha, babcia to płas.
Czy, powiem wam, przebudziłam się, bo usłyszałem jakieś dźwięki, a ten Dziejuś mówił, że idzie na noc do Maćka, a tą robotę odłożył niby na rano, bo już zmęczony był. Dobra, czekajcie, zobaczę, może to Dziejuś przyszedł, kluczy nie wziął. Ale zobaczmy, jejku, co tam jest, czekajcie, oczy przetrę. Nie, kurde, nie widzę tam nic, czekaj. Co tam stoi, jakby ciągnik czyjś. Czekaj, tam się coś rusza, cholera jasna. Ej, ktoś chodzi.
O kurde, ktoś mi ciuki kradnie! Czekajcie, dzwonię do Dziejusia szybko. No nie, muszę go obudzić. Się boję sama wychodzić. Halo! Halo!
Halo, halo.
Dziejuś, sorki, że cię budzę, śpisz?
No. Nie, oczy oglądam sobie powieki, bo powieki oglądam od środka.
Kradną nas, złodzieje są na podwórku! Złodzieje są na podwórku, przybiegaj szybko do domu!
Jakie złodzieje, jakie? Co się stało? Co się stało?
Ciuki kradną! Ciuki kradną!
Jakie? Które?
Te, co dzisiaj zrobiliśmy, przywieźliśmy, bandyta jest!
Dobra, biegnę, biegnę, ubieram się, biegnę.
Bandyta jest na podwórku, szybko!
Ubieram się, biegnę, biegnę. Babcia nie wychodzi, babcia nie wychodzi.
Dobra, dobra, Dziejuś. Cholera, że też akurat dzisiaj Dziejuś musiał iść do Maćka. Kurde, o, stąd lepiej widać, patrzcie. Kradnie normalnie, patrz. Kradnie. Kurde, zobaczy pewnie latarkę. Dobra, nie. Ja muszę podjąć radykalne kroki. Wychodzę do niego. Bandyto! Stój! Stój! Słyszysz? Bandyto! Wysiadaj stąd! Wysiadaj z tego ciągnika! Chodź tutaj! Zostaw ciuki! Zostaw moje ciuki, ty! Cholera, zostań, zostaw bandyto! Wracaj się tutaj! Wracaj się! Oddawaj ciuki! Ja nie mogę. A jeszcze akurat dzisiaj wspomniałam coś w trakcie dnia do Dziejusia, żeby ciągnik przestawił, bo nam ktoś ukradnie. I jakbym wygadała, widzowie, uważajcie na to, co mówicie, bo naprawdę można sobie wykrakać. No dobrze, że nie ciągnik, no ciuki. No kurde, no też tych ciuków straciliśmy sporo. No ale zobaczcie, tutaj mu wypadły, stertę nam porozwalał. Tutaj czekaj, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Zgubił przygłup jeden. O, Dziejuś!
Babcia, babcia. Gdzie jest?
Uciekł!
Gdzie uciekł?
Uciekł! No, w tamtą stronę gdzieś pojechał.
Gdzie?
Nie mijałeś się z nim?
Nie.
Musiał gdzieś skręcić.
Co ukradł?
No zobacz.
Ile tych ciuchów ukradł? Tu pogubił.
Kurde, no całą przyczepę tutaj zgubił 4, tam mu wypadły 3.
Tutaj, tu zgubił.
No Jezu.
Tu zgubił 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5.
5 tam. No to 9 zgubił, jeszcze tutaj 2, zobacz, nie zdążył załadować.
9 zgubił.
No ale ogólnie to...
O kurde, całą tą prawie, całą tą. O Jezu, o Jezu.
Kurczę, a ja... Nie, ja głupia...
Babcia, trzeba bramę. Bramę tu robimy.
Słuchaj, ja głupia nie spojrzałam, jaki on miał rejestrację.
Bramę tu robię.
Ale on był chyba, nie wiem.
Na filmie będzie. Babcia nagrała to?
Ty no, chyba coś się nagrało. To był chyba Ursus C330, coś takiego.
Babcia, trzeba bramę.
I taka...
Bramę tu trzeba zrobić.
I przyczepa taka jednoosiowa na sztywnym dyszlu.
Zrobimy tu bramę. Ale ja go znajdę.
Słuchaj, ja usłyszałam dźwięki. Myślałam, że to ty, Dzieju. Już pobiegł.
Ja nie mogę, no nie wierzę, no okradli mnie!